Jestem małą delegatką, lecz nie umiem mówić gładko. Pani tutaj mnie wybrała, żebym mamę powitała. Wszystko wam tu pokażemy, to co umiemy. Lecz gdyby nam się coś nie udało, a wam coś nie podobało, to idąc do domu, pst, nie mówcie o tym nikomu.
Wszystko dziś dla mamy. My o naszej mamie zawsze pamiętamy. Ty dla nas jesteś, mamusiu kochana, jak słonko na niebie. Myślimy od rana, jak ucieszyć ciebie.
Serdecznie witamy kochane mamy. Mama to jedno słowo. Ileż kryje w sobie treści. Z nim związane są na zawsze najpiękniejsze wspomnienia z najwcześniejszego dzieciństwa. Nasze pierwsze radości, marzenia, tęsknoty. Każdy z nas chowa w sercu wdzięczność za to, że dał nam najpiękniejszy skarb życia.
Pamiętajmy o mamie w dniu jej święta. Obchodzimy je zawsze dwudziestego szóstego maja. W okresie rozkwitania najpiękniejszych kwiatów niech one będą dowodem wdzięczności i szacunku należnego każdej mamie.
Kim jest mama? Mama to postać pełna miłości i bezgranicznego poświęcenia, dobroci, życzliwości, oddania i szlachetności. Choć w dzisiejszym świecie często zagoniona i zapracowana, zmęczona i wyczerpana, jest zawsze uśmiechnięta, mająca czas na serdeczną rozmowę. Chcąc podziękować za bardzo dobroć i troskę, zapraszamy na krótki program artystyczny.
Maj to życie, maj to kwiaty, bzyką walie róże bratki, maj w uczuciach tak bogaty, maj to także święto matki.
Czy wiecie, dlaczego mamy dnia dwudziestego szóstego Dzień Matki? Jak to nie wiecie? Przecież to takie proste i zrozumiałe. Najprostsze rzeczy na świecie, bo nasze mamy są wspaniałe. A tak poza tym, niech mi wierzy każdy synek i córeczka, że mamom dzień ten się należy, jak nam należy się Dzień Dziecka.
Powiem wam w sekrecie, po cichutku. Wyrosła mi nowaliki dla mamy w ogródku. Dużo się napracowałam, jakem Zuzia. No ale jest dla mamusi rzodkiewka i sałata, a tutaj marchewka młoda, niech mamusi zdrowia doda. Wszystko to od Zuzi dla mamusi na Dzień Matki. A co jeszcze lubią nasze mamy? Wiem, piosenkę ładnie zaśpiewamy.
Tak się martwisz, tak się ciągle martwisz, mamo. Dzień był kiepski, więc zapomnij o tym dniu. Zaraz przyjdzie kołysanka na dobranoc. Kołysanka, pocieszanka, pełna snów. Kołysanka w piżamie, najcieplejsza z cieplutki. Piórko z Jaśka wyskubie i odfruną te smutki. Kołysanka w piżamie, sny wyciągnie z kieszeni. Kołysanka w piżamie, zaraz wszystko odmieni. Wszystkie zmarszczki wygładzimy na poduszce, a jak rano spojrzysz w lustro, zdziwisz się. Żadnej zmarszczki nie zobaczysz w swoim lustrze, bo te zmarszczki te wygładzą w śnie. Kołysanka w piżamie, najcieplejsza z cieplutki. Piórko z Jaśka wyskubie i odfruną te smutki. Kołysanka w piżamie, sny wyciągnie z kieszeni. Kołysanka w piżamie.
Kto pierwszy wychodzi z domu, gdy wyjść jeszcze nie chce się nikomu?
Mama! Kto wciąż chodzi po zakupy z ciężkimi siatkami, by nas ubrać i nakarmić? Mama!
I kto leczy wszystkie nasze bóle i obejmuje nas czule?
Mama!
Kto nie skrzywdzi nas i ochroni całym sercem i do kogo można przyjść z każdym smutkiem jak najprędzej?
Mama!
Czyje ręce tulą nas od początku do końca? Kto otworzył dla nas czas i nauczył szukać słońca?
Mama!
To jest dobrem i spokojem słowem, która nie chce skłamać. Wszyscy wiemy, a ja powiem, to jest właśnie nasza mama.
Jak najdłużej bądź nam wzorem, przewodniczką w drodze świata, byśmy mogli iść tym torem od dzieciństwa w późne lata. Mamo, bądź zawsze szczęśliwa i piękna, jak dziś w majowym dniu Twojego święta.
Kochanym mamusiom składamy życzenia najszczersze, blaskami słońca pleciony maleńki wierszyk. Mojej kochanej mamusi życzę dużo lat zdrowia, żebym pociechą jej była i zawsze pilnowała. Kiedy dorosnę, mamusiu, za wszystko się tobie odwdzięczę. Nad życiem twym pełnym trudu rozwieszę pogodną tęczę.
Kochane mamy, przepraszamy za nasze złe zachowania i za to, że nie zawsze potrafimy przyznać się do winy. Postaramy się poprawić.
Mamy nadzieję, że wy, kochane mamy, macie z nas pociechę. Chcemy wam być pomocni, choć nie zawsze się nam udaje.
Żyj nam, mamo, wiele lat, bo bez ciebie smutny świat. Bądź szczęśliwa i radosna, niechaj w twoim sercu zawsze gości wiosna.
Kochamy nasze mamy, a to prezenty dla was!